Jest bezcenna. Klient chętniej sięgnie po produkt uznany za bezpieczny przez niezależnych naukowców.
Wiesz, chora sytuacja leży w tym, że to oczywiście firma może wystąpić o takie logo do Instytutu Matki i Dziecka. Nie jestem w ogóle przeciw tej sytuacji, to jest normalnie. Ale taka firma, taka instytucja powinna, moim zdaniem, wziąć towar z rynku, przebadać to w akredytowanym laboratorium i na podstawie tych wyników dać opinię lub tej opinii nie dać. A jak da tę opinię, to taka instytucja ten produkt powinna monitorować moim zdaniem jak nie 2 razy do roku, to 4 na pewno. Ten produkt musi być w 100% zdrowy i nie tak, że domniemamy, że jest zdrowy. To wszystko musi być oparte na faktach. Proszę bardzo, tutaj są badania, ten produkt nam wyszedł i to wtedy jest ok.
Woda źródlana. Podstawowy składnik napojów. Występuje powszechnie we wszystkich krajach Unii Europejskiej. Uznawana za czystszą niż woda płynąca w kranie. Jest źródłem zdrowia i tężyzny fizycznej.
Woda naturalna, mineralna może zawierać bakterie. To się tak popularnie mówi, bakterie z moczu dinozaura. I one powinny być zachowane, nie powinny być zniszczone żadną dezynfekcją. Jest to gwarancja, że woda naturalna, mineralna rzeczywiście jest taka, jaka jest w głębi ziemi.
W teście wód źródlanych, który Świat Konsumenta przeprowadził 4 lata temu, okazało się, że woda zdrój, która jest rekomendowana do podawania niemowlętom i ma rekomendację Instytutu Matki i Dziecka, zawiera znacznie więcej bakterii niż normy dopuszczają dla wody w kranie.
Ta woda może być wypijana przez ludzi, ale nie powinna być wypijana przez osoby o obniżonej odporności lub niewykształconej odporności, na przykład przez małe dzieci, niemowlęta.
Gdyby ta woda płynęła w kranie, to sanepid odciąłby jej dopływ z powodu liczby bakterii.
Bo my walczyliśmy, walczymy nadal, żeby na wodach producent zawarł na etykiecie informację o dacie przydatności takiego produktu do spożycia i o sposobie przechowywania. Żeby w wodzie przeznaczonej dla niemowląt był napis, że wodę należy przygotować dla dobra konsumentów i to właśnie jest dla dobra konsumentów.
W przypadku tej wody informacji o tym, że wodę należy przygotować, nie można było znaleźć na butelce, natomiast można było widzieć, że jest rekomendowana dla niemowląt przez Instytut Matki i Dziecka.
Jaki jest sens istnienia urzędów takich jak Instytut Matki i Dziecka? Co jest ważniejsze, dobro człowieka czy interes jakiegoś koncernu spożywczego? Odpowiedź wydaje się oczywista. Jeśli nie instytucje rządowe, to może samo prawo chroni polskich konsumentów przed nadużyciami.
Do 2000 roku rozporządzenie dotyczące wód butelkowanych określało maksymalny limit bakterii psychro- i mezofilnych w wodach. Teraz niestety rozporządzenie nie określa tego limitu, więc teoretycznie rzecz biorąc, tych bakterii nawet w wodzie przeznaczonej specjalnie do spożycia przez niemowlęta może być bardzo dużo.
Dlaczego polscy prawodawcy znoszą przepisy chroniące zdrowie obywateli? Dlaczego bardziej dba się o jakość przysłowiowej kranówy niż źródlanej wody? Powszechne przekonanie o jej bezpieczeństwie i właściwościach zdrowotnych może okazać się bardzo złudne. Jednak to nie woda jest najbardziej niebezpiecznym produktem spożywczym obecnym na polskim rynku. Miód. Robią go pszczoły, a jedzą misie i ludzie. Miód to tradycyjny specyfik zwiększający odporność. Podawany z gorącym mlekiem pomaga w leczeniu zapalenia górnych dróg oddechowych.
Przez miód produkcji chińskiej zawierający chloramfenikol. Spożywanie takiego miodu zagraża uszkodzeniem szpiku. Pojawia się choroba polegająca na braku ciałek krwi. W związku z tym chloramfenikol jest, kiedy wykryty w miodzie, uznawany za poważne zagrożenie zdrowia publicznego. Natychmiast taki miód jest wycofywany z krajów zachodnioeuropejskich czy ze Stanów Zjednoczonych. No i pytanie, gdzie on ląduje. Okazuje się, że często również w naszym kraju wykrywa się, ale najczęściej wtedy, kiedy jakiś konkretny inspektor jest na tyle ambitny, że podejmie czy zleci tego rodzaju badanie. No i wtedy okazuje się, że konsumenci przyzwyczajeni do pojęcia, że to jest taki dobry polski miód, zresztą tak oznakowany wielokrotnie, dowiadują się, że właśnie spożywali miód chiński z zawartością szkodliwego chloramfenikolu.
Tuńczyk. Popularna duża ryba morska. Polakom najbardziej znana w postaci krajanki zamkniętej w blaszanych, nierdzewnych puszkach.
W oleju lub sosie własnym.
Ostatnio dużo się mówi o tym, że dieta bogata w ryby jest zdrowa i korzystnie wpływa na nasz organizm. Tymczasem rzadko słyszymy, że ryby, między innymi tuńczyk, zawierają również rtęć, która jest metalem ciężkim, bardzo toksycznym i szkodliwym dla naszego zdrowia. Zleciliśmy zbadanie 10 marek tuńczyka z polskich sklepów. I co się okazało? Zmierzyliśmy w nich zawartość rtęci i różnice w zawartości rtęci między tymi puszkami były aż kilkunastokrotne. Dlaczego te wyniki są takie szokujące? Ponieważ tuńczyk jest zalecany w diecie na przykład kulturystycznej albo osób, które ćwiczą fitness i tam zjada się nawet po kilka puszek tuńczyka dziennie. Tymczasem, jak się okazuje, niektórych marek tuńczyka można zjeść maksymalnie 5 tygodniowo, żeby rtęć nam nie zaszkodziła.
Pieczywo. Fundament każdego polskiego śniadania. Występuje w coraz liczniejszych postaciach i odmianach.
Co do tego, czy chleb kupowany w supermarketach i ten taki dość dobrze wyglądający jest rzeczywiście chlebem, każdy może się przekonać, biorąc do ust ten produkt. Wydaje się, że to jest zabawka spożywcza, która dobrze wygląda, ma wygląd takiego chleba o dobrej konsystencji, a po ugryzieniu okazuje się, że to jest jakiś taki puch dziwny, że to traci możliwość spożycia już po pół dobie czy po paru godzinach, że staje się jakimś produktem <clears throat> kompletnie nie dającym się zjeść, kiedy jest narażony na dostęp powietrza. W związku z tym sami piekarze teraz w obronie swojego dobrego imienia wycofują się z wielu tak zwanych polepszaczy czy jakichś tam innych substancji przyspieszających rośnięcie ciasta. Wycofują się z tych technik, które ich skompromitowały.
Napoje orzeźwiające. Z bąbelkami lub bez. Najczęściej spożywane na plażach i ulicach wielkich miast. Mają silne właściwości orzeźwiające.
Napoje